Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Witajcie dzisiaj na kolejnym spotkaniu z cyklu spotkań z prelegentami Festiwalu Stress Off. Próbowałam policzyć, ile tych spotkań już robiłyśmy z Joanną Dziumiejko, na pewno naście, a może nawet więcej, więc z kilkoma prelegentami już rozmawiałyśmy. Dzisiaj naszym gościem specjalnym, ponieważ zaproszonym przez naszego współorganizatora Uczelnię Wyższą Szczecińską Collegium Balticum, jest z nami Iwona Guzowska. Witaj, Iwona.
Dzień dobry, jeszcze raz wszystkich witam.
Jak ja to mówię, to ta Iwona. <laughs> Tak.
<laughs>
Znana wszystkim jako sportmenka, mistrzyni, wielokrotna mistrzyni świata i Europy w kickboxingu. Ale my chciałybyśmy pokazać światu tą twoją wersję, która jest teraz, tak? A jesteś mentorką, jesteś trenerką mentalną i to nie tylko dla sportowców, dla sportowców z tego co wiem też, ale nie tylko. I w takiej roli właśnie przyjedziesz do Szczecina, aby poprowadzić wykład Mistrzowski Spokój. No, kto jak nie mistrzyni ma taki wykład z takim tytułem <laughs> poprowadzić. Czy będzie tam dużo o sporcie? Coś powiesz o tym wykładzie?
Czy będzie dużo o sporcie, to się dopiero okaże. Na pewno o sporcie trochę będzie, natomiast to właśnie poprzez sport, zwłaszcza przez boks zawodowy, bo Mistrzostwo Świata w kickboxingu zdobywałam też kilka razy, Mistrzostwo Europy, natomiast ten mistrzowski spokój musiałam wypracować dopiero tak naprawdę w boksie zawodowym, wtedy kiedy przyszło mi walczyć o pierwszy w historii tytuł Mistrzyni Europy i Świata w boksie zawodowym dla Polski. No i muszę powiedzieć, że dopiero ten sport otworzył przede mną nowe możliwości. W tamtych czasach, a był to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, kiedy w lipcu stoczyłam swoją pierwszą walkę właśnie o tytuł zawodowy w boksie, a później we wrześniu już o Mistrzostwo Świata. Nie było coachów, nie było psychologów sportowych, nie było dostępnych takich narzędzi, z których dzisiaj każdy może skorzystać. Dobrodziejstwo przekazu informacji poprzez internet i tak dalej. No to jednak jest ogromne wsparcie dla każdego z nas, ale wtedy tego nie było. Dlatego to, co wypracowałam, to jest przede wszystkim praktyka, to jest to, co działa, a nie teoria, której nauczyłam się z książek. Dlatego to tak jest skuteczne i dlatego przynosi takie dobre efekty i działa na wielu płaszczyznach. Bo przede wszystkim jesteśmy ludźmi, bez względu na to, czym się zajmujemy.
Każda praktycznie dziedzina życia jest połączona z innymi. I nie można powiedzieć, że sport jest jakiś inny, wyjątkowy, bo te same zdolności, te same umiejętności i ten specyficzny stan skupienia umysłu jest potrzebny do osiągania sukcesów na, każdy, na każdym polu naszego życia. I, i, i o tym będzie, a do, do osiągania sukcesów, do, do, do osiągania założonych przez siebie celów, bądź niedocierania do tych celów, co powoduje większą frustrację niż ich osiąganie, potrzebny jest mistrzowski spokój. Bo w kluczowych, bardzo trudnych sytuacjach to właśnie ten spokój decyduje o tym, czy nasze przedsięwzięcie skończy się powodzeniem, czy też nie.
No dokładnie, więc te osoby, które chciałyby posłuchać, co masz na ten temat do powiedzenia i, i właśnie z własnego doświadczenia, co chciałabyś przekazać, to zapraszamy na wykład jedenastego września, to jest sobota, między godziną czternastą trzydzieści a szesnastą na dużej sali wykładowej. Będzie można się spotkać z Tobą i jest to wykład niebiletowany, to znaczy można przyjść nawet jeżeli się biletu na warsztaty nie kupi, tak? Bo to jest wykład, jest duża sala, więc dużo osób się tam zmieści. Dobrze, ale oprócz tego, że przyjeżdżasz do nas i prowadzisz też wykłady gdzieś w innych miejscach, między innymi właśnie na, na uczelni Collegium Balticum, to organizujesz też takie wyjazdy, power campy. My, my się w ogóle poznałyśmy tak online, bo jeszcze na żywo się nie widziałyśmy, ale online już miałyśmy okazję. W marcu tego roku, właśnie jak Collegium Balticum organizowało taką imprezę online dla, dla kobiet. Ty wtedy miałaś wykład, ale też chwilę rozmawiałyśmy wraz z Janną Dziumienko. Właściwie to ona bardziej rozmawiała z tobą. I wtedy mówiłyśmy właśnie o tych wyjazdach. Czy w międzyczasie udało się zorganizować taki power camp? Mówię, czy się udało, ponieważ wiemy, jakie są warunki, tak? Udało się.
Tak, w tym roku były już dwa, dwa kampy, dwa obozy. W zasadzie jeszcze z tym, co się działo wcześniej, to były już trzy. Czwarty będzie w październiku, a trzeci Women Power Camp. No i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że to była kolejna fantastyczna podróż w głąb siebie wszystkich uczestników, uczestniczek i efekty jak zwykle są zdumiewające, również nas, bo dajemy z siebie sto procent i informacje, które później uzyskujemy, wiadomości, które do nas dochodzą, telefony od uczestniczek, że Iwona, dzieją się takie cuda w moim życiu, wydarza się tyle dobra, że muszę Ci o tym powiedzieć. To jest nie, nieprawdopodobna satysfakcja, wielka radość. Te kampy to jest połączenie yy, pracy.
Właśnie chciałam się spytać, czy zdradzisz, co tam robicie.
Tak, przede wszystkim to jest połączenie pracy swojej własnej na, na, na kilku poziomach. Na poziomie oczywiście umysłu, logiki, na, na poziomie ciała, bo poprzez ciało możemy odkryć bardzo wiele rzeczy, które są w nas gdzieś pochowane, które są w nas czasami zamrożone, mówię tu o trudnych doświadczeniach, ale poprzez ciało też następuje uwolnienie, bo depre-, deprecjonujemy znaczenie ciała, a ono jest niezwykle ważne i bardzo często, tak się stało w moim przypadku, poprzez bardzo mocną, hardkorową wręcz pracę z ciałem dotarłam do sfery duchowej. Tej sfery, którą często błędnie mylimy z religijnością i, i z czymś takim, nie wiem, świętym w cudzysłowie, a tak naprawdę jest to część naszego ciała, ciała energetycznego i to jest mocno powiązane z naszym nieświadomym umysłem, który jest potężnym, potężny i jest potężnym narzędziem w czyszczeniu siebie ze złych nawyków, z negatywnych przekonań, takich destrukcyjnych, które mamy na swój temat, na temat swoich własnych możliwości. I jeśli zrobimy tam porządek, to ten nieświadomy umysł będzie nas wspierał we wszystkim, co robimy i wtedy właśnie się zaczynają dziać te różne cuda. Ta praca jest nie tylko ze mną, ale jest również z instruktorami, którzy zabierają uczestniczki w zupełnie inny świat. Świat, no, taki bardzo męski, ale to wszystko ma sens. Każda kobieta może się tam nauczyć niesamowitych rzeczy, które oby się nigdy nie przydawały, ale lepiej to umieć niż, niż nie. Jak zachować się w przypadku ataku, ataku terrorystycznego, jak zadbać o bezpiecze-, bezpieczeństwo swoje, bliskich, ale również jak przetrwać na przykład w środku lasu.
Mhm.
<laughs> My bardzo dobrze poruszamy się po miejskiej dżungli, która paradoksalnie jest dla nas dużo bardziej niebezpieczna niż, niż głęboki las, no ale, ale tego trzeba doświadczyć.
Tam.
Więc kampy się odbyły, odbyło się, no to był po prostu bardzo dobry biały czas. Ale to, co chcę powiedzieć teraz, jest niezwykle ważne, bo chcę, żebyście wiedzieli, że to moje spotkanie z wami w Szczecinie to nie będzie tylko wykład, który po prostu wygłoszę, przyjdę, powiem, wyklepię za przeproszeniem coś i po sobie pójdę. Ja wam po prostu zostawię trochę narzędzi. I te narzędzia, oczywiście, co z nimi zrobicie, będzie zależało od was, ale one działają. Więc podzielę się z wami wiedzą praktyczną, którą możecie zacząć stosować już teraz. Właśnie po to, żeby osiągnąć ten mistrzowski, mistrzowski spokój, żeby go w sobie odnaleźć, uruchomić, zwłaszcza wtedy, kiedy jest nam tak bardzo potrzebny.
Zapytałaś mnie również, czy tylko kampy. Nie, nie tylko kampy. Pracuję też nie z ludźmi, bo jednak indywidualny proces ma największą moc.
Mhm.
Bo pracując z człowiekiem jeden na jeden, rozpracowujemy to, co jest dla tej, dla tej osoby, dla tego człowieka najważniejsze. I tam się dzieje najwięcej takich gruntownych zmian pozytywnych, które prowadzą w zasadzie do, do miejsca, w którym ten człowiek pragnie być. To jest dla mnie bardzo fajne. Sportowcy to zadaniowi klienci, bardzo fajnie się z nimi pracuje, ale ktoś, kto poszukuje swojej własnej drogi, chyba jest jeszcze wdzięczniejszym współpracownikiem na tej pięknej drodze, bo patrzeć, jak ktoś się tak pięknie rozwija, się swoje...
Coś, coś przerywa chyba nam. E, Iwona jest w terenie, w górach, więc może coś tam o...
No może tak być, jestem w górach, mam słaby za... tak, mam słaby zasięg.
<laughs> Ale jest naturalnie za to, jest piękne drzewo z tyłu.
Jesteśmy?
<laughs> E, no chyba tak, chyba tak jesteśmy. Mhm.
Tak, jest naturalnie, wyszłam, tak, wyszłam na ziąb, ale nie żałuję. <laughs>
No to dziękujemy, że się tak poświęcasz dla nas i, i teraz, i, i że przyjedziesz do nas do Szczecina, to też nas cieszy, bo nie wiem, kiedy ostatni raz byłaś w Szczecinie. Czy znasz to nasze teraz rozkopane miasto?
No muszę przyznać, że no to, tak, Szczecin rzeczywiście jest rozkopany, natomiast w Szczecinie mieszka moja przyjaciółka, więc w Szczecinie bywałam dosyć często. Szczecin zna bardzo dobrze mój mąż, który służył w jednostce w Szczecinie i stamtąd też jeździł na misję, więc chociaż nie jest blisko mi do Szczecina, w sensie kilometrów, to jest to miasto bliskie memu sercu ze względu na ludzi, który, których tam mam.
Mhm.
<laughs>
I teraz będziesz miała więcej, bo na pewno ci, co Ciebie poznają, to, to też gdzieś tam będą Cię powspominać. Chciałam jeszcze jedno pytanie zadać, ponieważ pracujesz z ludźmi, znasz ich problemy, obserwujesz od jakiegoś czasu. Powiedz, czy czujesz, że jest jakaś różnica teraz w potrzebach takich właśnie rozwojowych u ludzi w czasie takim specyficznym, w jakim żyjemy, tak? Nie ukrywajmy. My ten festiwal też robimy teraz inaczej niż kiedyś. Czujemy, że to troszeczkę inaczej płynie, ale też bardzo mocno czujemy, że jest tutaj u nas właśnie w Szczecinie potrzeba, żeby taką wiedzą się dzielić. Masz jakieś obserwacje ze swojej strony?
Na pewno w ostatnim czasie, zwłaszcza od półtora roku, to, co towarzyszy ludziom, to niepewność. To, z czym się spotykam, to jest utrata kontroli. Utrata kontroli, która prowadzi bezpośrednio do bardzo wysokiego poziomu stresu, lęku, niepewności, strachu o, o przyszłość. Ludzie, tkwiąc w tej energii, niestety są narażeni dużo bardziej na negatywne emocje, które z tego później wypływają. U niektórych jest to złość, gniew, bunt, u niektórych jest totalne wycofanie z kolei, czyli od agresji do, do totalnego poddania się i kompletna utrata wiara w siebie, w własne możliwości, dlatego że to, co się dzieje wokół nas, to są decyzje ludzi, jakichś ludzi, na które my nie mamy żadnego wpływu, a one po prostu w nas uderzają. I, i to jest chyba największy problem, z którym się każdy z nas musi mierzyć na swój własny sposób. Więc w tym zakresie rzeczywiście są ogromne zmiany i potrzeby, które mają ludzie teraz, są z tym bezpośrednio związane. Ale zrozumienie, że tak naprawdę kontroli w naszym życiu mamy bardzo niewiele, czasami aż mi się chce powiedzieć, że nie mamy w ogóle nad niczym kontroli, co nie jest oczywiście do końca prawdą, robi duży, najpierw duży bałagan w głowie, a później wreszcie wszystko układa na swoje miejsce. Dlatego, że bardzo ogromna potrzeba posiadania kontroli nad czymkolwiek jest ułudą, która pęka jak bańka mydlana wtedy, kiedy tej kontroli jesteśmy pozbawieni. Ale de facto dopiero wtedy możemy odkryć, że mamy wszystkie narzędzia i wszelkie możliwości do tego, żeby jednak przetrwać, przeżyć i żyć tak, żeby to było w zgodzie ze mną, z, moi, z moją duszą, z moimi archetypami, z moimi pragnieniami. Nie pragnieniami, które po drodze gdzieś nabyliśmy, bądź zostały nam wdrukowane. Ale o tym trochę opowiem więcej podczas naszego spotkania, bo to jest bardzo ważna kwestia. Wtedy, kiedy odkrywamy, że moje pragnienia tak naprawdę to są pragnienia, które przyjęłam z zewnątrz, a były to pragnienia kogoś innego, oczekiwania względem mnie, a to, co jest dla mnie ważne, muszę dopiero odkryć. Albo wiem, co jest dla mnie ważne, tylko z tego z jakiegoś powodu zrezygnowałem. Więc myślę, że to będzie bardzo, bardzo ciekawe spotkanie. Jestem o tym bardzo przekonana. I to może rozpocząć całą serię pozytywnych zmian, które doprowadzą do mistrzowskiego spokoju.
Dokładnie. Myślę, że te osoby, które i oglądają nas, bo parę osób widziałam tutaj zaglądało, i te osoby, które później obejrzą ten filmik, słuchając Ciebie, poczują Twoją energię i to, w jaki cudowny sposób już teraz zaczęłaś do nas mówić. I ja, ja już sobie znalazłam tam jedną odpowiedź do swojej sytuacji, więc pomyślcie, jak to będzie, jak wykład będzie trwał półtorej godziny. Zapraszamy zatem na mistrzowski spokój, znaczy poczuć mistrzowski spokój i od Iwony, i się jego troszeczkę nauczyć jedenastego września na festiwalu Stress Off. Dziękuję jeszcze raz za to, że jesteś z nami. Zmykaj do ciepłego pomieszczenia. <laughs>
A to tylko na chwilę, po to, żeby założyć buty, kurtkę i iść gdzieś dalej w góry. No bo skoro jestem tutaj, a kocham Tatry miłością bezwzględną, więc wykorzystuję każdy czas. <laughs>
Pozdrów zatem góry ode mnie. Moje dziecko jest blisko ciebie, więc już wiem, jaka jest pogoda u niej. <laughs>
Tak, no dzisiaj nie jest może malinowo, ale Brytyjczycy mawiają, że pogoda jest zawsze dobra, złe jest tylko ubranie. Więc dobre ubranie mam, idę, idę dalej eksplorować te piękne okolice, a Wam życzę wspaniałego, dobrego, pięknego dnia. No i do zobaczenia jedenastego września w Szczecinie.
Do zobaczenia już wkrótce.
Dziękuję, Kasiu.